Dobry wieczór.
Tak, i teraz
Jestem tutaj, kurwa, normalnie. Nie, brzmi trochę chujowo zacząłem. Jeszcze raz.
Była płyta Polako, co teraz? Kolejny projekt. Zawsze mówiłeś tak, że jest po solowej płycie, wszystkie solowe płyty oddzielane są jakimś jakby projektem i co jakby następne teraz szykuje, wiesz, wydawnictwo.
Tak, tak. No, wiadomo. Słuchajcie, chciałbym, żebyście wiedzieli jedną rzecz. Wywiady są dla zainteresowanych tym, co chce powiedzieć akurat jakiś kurwa koleś, który wywiadu udziela. Natomiast ja znalazłem się tutaj dlatego, że... Bo lubię to pierdolone szambo.
Ponieważ?
Come on.
Lubię, lubię, lubię to jebane szambo. Lubię to jebane szambo. Mimo że rusza mnie to, lubię to jebane gówno. Lubię to jebane szambo. Lubię to jebane szambo. Wiem, że macie teraz śmiechawę, a ja na was kładę lachę. Lubię to jebane szambo. Lubię to jebane szambo. Mimo że rusza mnie to, lubię to jebane gówno. Lubię to jebane szambo. Lubię to jebane szambo. Wiem, że macie teraz śmiechawę. Wiesz, o co chodzi, wiesz, o co chodzi, yo?
Mianowicie 2 lata temu ukazał się mixtape zatytułowany To tylko sery muzyka bez przerwy. Następnie była operacja Kocia Karma. Teraz nadchodzi mixtape zatytułowany Inwazja porywaczy ciał. Czy takie humorystyczne tytuły mają wskazywać słuchaczowi,
To nie są kurwa żadne humorystyczne tytuły, kurwa. Jak ktoś uważa, że to są humorystyczne tytuły, to niech się pierdoli oficjalnie. Tak samo jak kurwa wszyscy ludzie, którzy uważają, że kurwa wypada wypisywać kurwa na murach jakieś kurwa wrogo brzmiące hasła, rozumiesz? No to generalnie oficjalnie w 15.